Przechodzimy dalej do porządku naszego dzisiejszego posiedzenia. Zajmiemy się podpunktem czwartym punktu piątego, czyli projektem uchwały zmieniającym uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kisielice na 2025 rok. Bardzo proszę o zreferowanie projektu pana skarbnika.
Panie Przewodniczący. Tak, projekt zmian uchwały w sprawie zmiany naszego budżetu na rok 2025 przewiduje po stronie dochodów i po stronie wydatków wzrost o 41 421 zł. Spowodowane jest to dwoma źródłami dochodów, mianowicie dotacji otrzymanej od marszałka województwa warmińsko-mazurskiego na zadanie związane z realizacją zadania pod nazwą Złota Rybka spełnia marzenia, odnowa wsi, naszej wsi Goryń, to jest 25 tysięcy i ponadplanowych wpływów związanych z opłatą za zajęcie pasa drogowego. Z kolei wydatki nasze rosną o 51 500 zł i 32 grosze. Spowodowane to jest tym, że przewidujemy na realizację zadania Złota Rybka spełnia marzenia, odnowa wsi Goryń 50 tysięcy złotych. Tak jak wspomniałem, 25 tysięcy pochodzi z dotacji, ponad 10 tysięcy pochodzi z budżetu sołeckiego, pozostała część z budżetu gminy. Dodatkowo wprowadziliśmy w projekcie zmian zwiększenie dotacji podmiotowej dla Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Kisielicach w kwocie 1500 zł. Zmniejszyliśmy wydatki o 10 079 zł 32 grosze. W całości dotyczy to przesunięcia tej wymienionej przeze mnie kwoty na zadanie związane z realizacją zadania pod nazwą Złota Rybka spełnia marzenia. Jest to z budżetu sołeckiego sołectwa Goryń. Modyfikujemy a propos zmian dokonanych w przedłożonym projekcie uchwały w załączniku numer 1, dochody w załączniku numer 2, wydatki w załączniku numer 3, inwestycje opisujące nasze zadania inwestycyjne, w którym wprowadzamy zadanie Złota Rybka spełnia marzenia, odnowa wsi, naszej wsi Goryń 50 tysięcy złotych. Zdejmujemy z kolei 4399 zł 32 grosze z zadania też realizowanego przez sołectwo Goryń, mianowicie związanego z zakupem, przebudową świetlicy wiejskiej, a dokładnie związane z zakupem mebli pod zabudowę. Modyfikujemy załącznik opisujący nasze dochody i wydatki związane z porozumieniami z jednostkami samorządu terytorialnymi. Taką jednostką samorządu terytorialnego jest marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, gdzie wprowadzamy dotację 25 tysięcy złotych, no i po stronie wydatków 50 tysięcy złotych. Modyfikujemy załącznik opisujący nasze dotacje, które z budżetu gminy Kisielice udzielamy podmiotom należącym do sektora finansów publicznych. Przypomnę, takim podmiotem jest Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury, w którym zwiększamy do kwoty 51 500 dotacje na realizację zadania statutowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie skarbniku. Czy ktoś z państwa radnych ma pytania odnośnie projektu? Nie widzę. Zarządzam więc głosowanie. Kto z państwa radnych jest za, przeciw lub wstrzymuje się od głosu w sprawie projektu uchwały zmieniającego uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kisielice na 2025 rok? Proszę o oddanie głosu. Dziękuję bardzo. Rada Miejska w Kisielicach 14 głosami za jednomyślnie podejmuje uchwałę w sprawie zmieniającą uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kisielice na 2025 rok. Przechodzimy więc dalej do podpunktu piątego, punktu piątego projektu uchwały w sprawie uwzględnienia przedmiotowej petycji. Przedmiotowa petycja dotyczyła budowy 6 nowoczesnych budynków inwentarskich do hodowli drobiu wraz z infrastrukturą towarzyszącą na działce nr 102 obręb Klimy, gmina Kisielice. Na sesji w dniu 26 maja 2025 roku Rada Miejska w Kisielicach odrzuciła projekt uchwały w sprawie nieuwzględnienia przedmiotowej petycji. Na sesji Rady mieszkańcy wraz z sołtysem sołectwa Klimy, panią Małgorzatą Burną, przedstawili swoje obawy związane z budową budynków do hodowli drobiu w miejscowości Klimy. Pod złożoną petycją podpisało się większość mieszkańców. Mieszkańcy Klim stanowczo sprzeciwiają się planowej budowie fermy drobiu na terenie ich wioski, argumentując, że inwestycja ta przyniesie więcej szkód niż korzyści dla lokalnej społeczności. Wśród głównych obaw wymieniają przede wszystkim ryzyko wystąpienia uciążliwych, intensywnych zapachów, które znacząco obniżyłyby komfort codziennego życia. Dodatkowo wskazują na możliwość pojawienia się plag much, co nie tylko stanowiłoby zagrożenie sanitarno-epidemiologiczne, ale również utrudniłoby prowadzenie działalności rolniczej i turystycznej w okolicy. W związku z powyższym lokalna społeczność stanowczo apeluje o wstrzymanie inwestycji, przeprowadzenie rzetelnej oceny oddziaływania planowanej fermy na środowisko, zdrowie ludzi oraz jakość życia w miejscowości Klimy. Mając powyższe na uwadze, Rada Miejska w Kisielicach postanawia uwzględnić petycję przeciwko budowie 6 nowoczesnych budynków inwentarskich do hodowli drobiu wraz z infrastrukturą towarzyszącą na działce nr 102, obręb Klimy, gmina Kisielice. Czy ktoś z Państwa ma pytania odnośnie projektu? Nie widzę, zarządzam więc głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw lub wstrzymuje się od głosu w sprawie uwzględnienia przedmiotowej petycji? Proszę o oddanie głosu. Rada Miejska w Kisielicach siedmioma głosami za, przy 3 głosach wstrzymujących się i 4 głosach sprzeciwu przyjmuje uchwałę uwzględniającą przedmiotową petycję. Przechodzimy do kolejnego punktu, podpunktu 6 punktu 5, projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobieganiu bezdomności zwierząt na terenie gminy Kisielice w 2025 roku. Bardzo proszę pana kierownika referatu rozwoju o przedstawienie projektu.
Dzień dobry raz jeszcze. Szanowni Państwo, tytuł uchwały brzmi: zmieniająca uchwałę w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Kisielice w 2025 roku. Otóż, proszę Państwa, jest to nawiązanie do programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobieganie bezdomności, który został przyjęty 5 marca. Natomiast uchwała po skierowaniu do Biura Prawnego, do Urzędu Wojewódzkiego, po przeanalizowaniu do naszego urzędu wpłynęła korespondencja, że organ nadzoru stwierdził, że została ona podjęta z istotnym naruszeniem prawa, a dotyczyło to tego, iż my w tym programie opieki nad zwierzętami w kilku miejscach, posługując się grupą zwierząt, do których pomoc będzie kierowana, mieliśmy stwierdzenie, że na przykład ograniczenie populacji bezdomnych zwierząt poprzez sterylizację i kastrację psów i kotów, a właściwie powinno być rozszerzenie tego katalogu zwierząt, czyli ograniczenie populacji bezdomnych zwierząt poprzez sterylizację i kastrację w szczególności psów i kotów.
Podobny zapis znalazł się na przykład w paragrafie 11 ustęp 1, gdzie poprzedni zapis brzmiał: Gmina Kisielice będzie wspierać poszukiwanie nowych właścicieli dla bezdomnych psów i kotów. Natomiast poprawny w tej chwili skorygowany tą uchwałą zapis jest następujący. Gmina Kisielice będzie wspierać poszukiwania nowych właścicieli zwierząt, zwierząt bezdomnych, a w szczególności psów i kotów. Także psy i koty tak rozszerzamy. Definicję, nie ograniczamy tej definicji do samych psów i kotów, tak? Natomiast wszystkich zwierząt, a w szczególności psów i kotów, i to jest ta zmiana. Druga zmiana też akurat czas tak tutaj się ułożył, że dostaliśmy dofinansowanie z programu Podaj Łapę i też zostało to zaktualizowane w budżecie. Już te pieniążki, które z tych środków do nas spłyną, zostały również w programie nowym opieki zaktualizowane. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie kierowniku. Czy ktoś z państwa radnych ma pytania odnośnie projektu? Nie widzę. Zarządzam więc głosowanie. Kto z państwa radnych jest za, przeciw lub wstrzymuje się od głosu w sprawie podjęcia uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Kisielice w 2025 roku. Proszę o oddanie głosu. Rada Miejska w Kisielicach 14 głosami za podejmuje uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Kisielice w 2025 roku. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego podpunktu, podpunktu 7, punktu 5 i projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie gminy Kisielice do spółdzielni energetycznej. Bardzo proszę o zreferowanie projektu pana kierownika referatu rozwoju.
Dziękuję. Projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie gminy Kisielice do spółdzielni energetycznej. Szanowni Państwo, jest to bardzo istotny element w polityce rozwoju gminy na najbliższe lata, ponieważ już o spółdzielni energetycznej pani burmistrz wspominała na poprzednich sesjach, na poprzednich komisjach. W tej chwili niniejszym projektem czynimy taki pierwszy krok do formalnego zawiązania tej spółdzielni. Na mocy tej uchwały taka spółdzielnia będzie mogła powstać. Mamy już w tej chwili grupę trzech podmiotów, które są w tym zaangażowane i chcą w tym uczestniczyć. Jest to Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych, jest to Starostwo Powiatowe w Iławie oraz nasz samorząd, czyli Gmina Kisielice.
W skrócie założeniami spółdzielni jest zebranie i związanie ze sobą podmiotów, które z jednej strony mają zdolność do produkcji energii z odnawialnych źródeł energii, z drugiej strony też będą ją konsumowały, natomiast w takim dużym uproszczeniu ta nadwyżka, która zostanie po tym bilansie wewnętrznym, będzie przekazywana w rozliczeniu upustowym do dystrybutora, do takiego wirtualnego magazynu i następnie po okresach rozliczeniowych ta wyprodukowana energia, wolumen tej energii, to jest istotne, bo tutaj w tym przypadku mówimy o jednostkach wyprodukowanych energii, będzie po pewnym przeliczniku, on tu jest w uzasadnieniu do uchwały na dzień dzisiejszy, jest to wartość 0,6, będzie wracał do spółdzielni. W skrócie cele i korzyści dla gminy, one zostały określone w uzasadnieniu. Najważniejsze to budowa lokalnej samowystarczalności energetycznej, zwiększenie niezależności energetycznej obszaru gminy Kisielice, poprawa warunków życia i prowadzenia działalności gospodarczej na terenie gminy, w tym zwiększenie konkurencyjności uzyskanej dzięki tańszej energii elektrycznej, zmniejszenie poziomu zanieczyszczeń dzięki wykorzystaniu źródeł OZE. Działania tak na dobrą sprawę już się zaczęły, ten formalny krok nastąpi dziś, natomiast przedsiębiorstwo usług komunalnych już w tej chwili jest mocno zaawansowane w składaniu wniosków o instalacje fotowoltaiczne, które właśnie będą tymi źródłami, które będą wytwarzały energię na potrzeby spółdzielni energetycznej. Część instalacji już jest zamontowana, część wniosków jest złożona na różnym etapie zaawansowania. My też z naszej strony, czyli gmina Kisielice, pracujemy nad zmianą miejscowego planu zagospodarowania, żeby w niedalekiej przyszłości też dużą instalację fotowoltaiczną wybudować w sąsiedztwie oczyszczalni ścieków. Dziękuję. Jeżeli są pytania, to proszę.
Dziękuję bardzo, panie kierowniku. Proszę bardzo radnych o zadawanie pytań. Nie widzę. Przechodzimy więc do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw lub wstrzymuje się od głosu w sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie gminy Kisielice do spółdzielni energetycznej? Proszę o oddanie głosu. Rada Miejska w Kisielicach 13 głosami za, przy jednym głosie wstrzymującym się podejmuje uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie gminy Kisielice do spółdzielni energetycznej. Przechodzimy do kolejnego podpunktu, podpunktu 8, punktu 5 projektu uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Kisielice. Bardzo proszę również tutaj pana kierownika referatu rozwoju o zreferowanie projektu.
Dziękuję. Szanowni Państwo, ten projekt ostatni, który dzisiaj przedstawię, dotyczy przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Kisielice. Natomiast potrzeba jest dość pilna, żeby to procedować, mając na uwadze ambitne cele, jakie sobie tutaj gmina postawiła i też sytuację i konieczność, jaka wynika z pojawienia się środków na horyzoncie. Te informacje pani burmistrz, jakie pozyskała, że istnieje możliwość, że w najbliższej przyszłości będą napływały do samorządów dość znaczne środki na ogólnie rzecz biorąc infrastrukturę turystyczną i nie tylko. W związku z tym my, chcąc się przygotować możliwie jak najszybciej, przedkładamy taką propozycję, aby już dziś podjąć uchwałę intencyjną o zmianie w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. Jest to teren zlokalizowany w bezpośrednim sąsiedztwie stadionu. Jest on na załączniku graficznym do uchwały. Natomiast dzisiejsza uchwała pozwoli nam na to, że już od strony planistycznej będziemy mogli działać zarówno pod funkcją sportową lub też innymi pokrewnymi, gdzie docierają tutaj pewne sygnały do nas, gdzie mogą samorządy ubiegać się o środki. My, krótko mówiąc, chcąc już czekać i być przygotowanym, zaczniemy sobie tę procedurę zmianie robić i będziemy ewentualnie to dostosowywać do zmieniającego się otoczenia prawnego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie kierowniku. Czy ktoś z państwa radnych chce zabrać głos nad projektem? Nie widzę. Przechodzimy więc do głosowania. Kto z państwa radnych jest za, przeciw lub wstrzymuje się w sprawie projektu, w sprawie podjęcia uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Kisielice? Proszę o oddanie głosu. Odczytuję wyniki. Rada Miejska w Kisielicach 14 głosami za podejmuje uchwałę w sprawie przystąpienia do sporządzenia zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Kisielice. To był ostatni projekt uchwały, nad którym dzisiaj procedowaliśmy. Przechodzimy więc do przedostatniego punktu naszego posiedzenia, punktu wolne wnioski. Proszę bardzo, kto z Państwa chce zabrać głos, proszę o zgłaszanie się. Pan Sławomir Woldański, tak? Bardzo proszę.
Ja mam pytanie, a zarazem prośbę do pana prezesa na zgłoszenie mieszkańca w Łęgowie w kierunku kościoła. Przy numerze 94 tam wybija jakieś źródełko wody. Problem jest od dawna. Jakieś tam próby były rozwiązania tego, ale bezskuteczne, więc prosiłbym o jakieś ponowne podejście do tematu i rozwiązanie go. Dziękuję.
Jak najbardziej oczywiście postaram się załatwić sprawę. Ja od razu też chciałbym prosić, jeżeli będą jakieś informacje, że gdzieś właśnie dzieją się takie rzeczy jak wybijanie jakiegoś źródła, proszę też nas informować, bo Ostatnimi czasy, za to też chcę podziękować załodze, panu Sławkowi przede wszystkim i pracownikom, którzy pracowali przy tych działaniach. W Kantowie zlikwidowaliśmy przyłącze starej sieci, co zmniejszyło naszą produkcję do niezmniejszenia sprzedaży wody o 2000 m3 miesięcznie, więc każde takie źródło to jest ubytek, który dla nas jest bardzo ważny, żeby go zlikwidować, ze względu na to, że mniejsze obciążenie systemu jest dla nas korzystniejsze ekonomicznie, więc jak coś by było takiego, to oczywiście będziemy reagować od razu, tutaj w tym przypadku również tak się zadzieje, także sprawdzimy na pewno. Dziękuję za informację.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych ma pytania? Nie widzę. Przepraszam bardzo, nie wyświetliło mi się tutaj pani Wioleta Szalkowska, tak?
Ja tak troszeczkę chciałam skorzystać z okazji, co prawda to nie jest pytanie, ale chciałam podziękować bardzo mocno i bardzo serdecznie druhom z OSP Klimy i OSP Kisielice. Wtedy, gdy się wszyscy fajnie bawili na Dni Kisielic, u nas w Klimach niestety przeszła trąba powietrzna, narobiła trochę szkód, między innymi mój dach zmiotło. I chciałam naprawdę bardzo podziękować za bardzo szybką reakcję, bardzo takie fajne, porządne zabezpieczenie, ale także też chciałam podziękować pani burmistrz, bo chciała zerwać się z tej imprezy, jechać, <laughs> wspierać. Także komisji oceniającej straty, bo zaraz była też już poniedziałek, Miejsko-Gminnemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej, także była interwencja. W Klimach w sobotę akurat u mnie była interwencja, dzień później w dwóch innych domach, także na Klimy jakaś przyszła fala niefajna. Ale dziękuję bardzo. I tak jeszcze tylko powiem, że nie będę korzystała z żadnych środków pomocowych tutaj z naszego urzędu, z naszego MOPS-u. Damy sobie sami rady, ale dziękujemy wszystkim bardzo za wsparcie. To tyle. A jeszcze tylko mam pytanie do pana prezesa. Jak dalej wygląda rozstrzygnięcie konkursu na SUW dotacji tej, której składaliśmy? Znaczy pan składał.
Ocenianie rozpoczęło się niecałe pół miesiąca temu tak naprawdę. Będzie trwało do końca sierpnia. Oprócz tego mamy firmy, które wysyłają, oczywiście nie znam tych firm, bo to jest procedura zapytań ofertowych jest przez bazę konkurencyjności, gdzie tam są te pytania anonimowe i odpowiadamy dla wszystkich tak naprawdę zainteresowanych. Wiem, że chyba trzecia firma jest zainteresowana już remontem tego SUW-u, budową nowego, więc myślę, że bliżej tego sierpnia będę w stanie cokolwiek powiedzieć. Jestem dobrej myśli, myślę, że wniosek był zrobiony dobrze, jesteśmy jedynym przedsiębiorstwem, bo tak reszta to same gminy składały wnioski, bo jesteśmy jedynym przedsiębiorstwem, które zgłosiło, łączna pula to 30, prawie 4 miliony złotych. Liczę też na to, że ta pula zostanie zwiększona w Urzędzie Marszałkowskim. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Cały czas jesteśmy z ręką na pulsie i sprawdzamy, jak coś tylko będzie wiadomo, to na pewno zostanie taka informacja ogłoszona. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za pytania, za odpowiedź. I jeszcze pan Mariusz Grostak. Bardzo proszę.
Korzystając ze sposobności, tutaj głównie zwracam się do rolników. Wkrótce Państwu sołtysom przekażemy informacje, plakaty, a czas nagli. 24 czerwca w Goryniu jest organizowane takie prelekcje, Dni Pola to się nazywa. Naprawdę przyjeżdżają osoby, które są zainteresowane prowadzeniem gospodarstwa, zmianowaniem, środkami chemicznymi. Wiem, że też tam zostały takie zasiane małe poletka, między innymi to się też przekłada na taką wizytę na polach na temat szkodników, chorób, które atakują płody rolne. No i też wiem, że tam gospodynie z Gorynia przygotowują smaczny poczęstunek. Także już w imieniu organizatorów 24 od godziny 10 na Dni Pola zapraszam. Byłam w ubiegłym roku w gminie wiejskiej Lubawa. Naprawdę polecam. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za informację.
Teraz nie, też nie mam.
Czy jeszcze ktoś z Państwa ma pytania? W związku z tym...
Mariusz.
Tak, pan Mariusz jednak, tak? Proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja chciałbym tylko zadać jedno pytanie w kwestii remontu dachu na Gminnym Centrum Reagowania w Kisielicach. Jeśli dobrze pamiętamy, kwota 25 tysięcy została przesunięta w budżecie gminy na tą realizację tego zadania. Czy jest to kwota wystarczająca? I chciałbym również uzyskać informację, na jakim etapie jest remont poszycia dachowego. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, wiedzieliśmy, słyszeliśmy od druhów strażaków, że z dachem jest źle, ale ostatnio sytuacja, podstawione wiadra i zalewanie, po prostu kapanie, to zalana sala, no to nie wypada nawet wręcz, żeby sala związana ze strażakami była w takim stanie, a dokładnie dach. My mieliśmy przewidziane takie koszty, bo myśleliśmy, że to są jakieś takie powierzchowne, wiecie, naprawy dachu. Nie wiemy, jak się to skończy. Ja tutaj nie wiem, czy pan skarbnik. Dachy są dla nas priorytetem. I wszędzie.
Ja mam wezwanie, więc muszę państwu opuścić. Niestety służba.
Dobrze. Do widzenia. Ale może tutaj, nie wiem, czy pan skarbnik, czy pan kierownik.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, udzielając odpowiedzi Panu Radnemu, w budżecie mamy zabezpieczone środki na to zadanie 20 tysięcy złotych. Tak jak Pani Burmistrz wspomniała, nikt nie przewidywał takiej skali potrzeb remontowych tego dachu, tak więc po ocenie już ostatecznej będziemy najprawdopodobniej zwracać się do Państwa o zwiększenie budżetu tego zadania, tak aby zrealizować tą niezbędną naprawę tego budynku, żeby dalej nie niszczył. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych ma pytania? Nie widzę, w związku z tym zamykam 21. posiedzenie Rady Miejskiej w Kisielicach. Dziękuję bardzo.